Pamiętacie piłkarzyki na sprężynkę? To była taka offline'owa FIFA naszego dzieciństwa w wersji stolikowej. Doskonale pamiętam, jak mój dziadek wyciągnął jakieś takie mega stare piłkarzyki. No one były już stare chyba za jego czasów. No i zagrywaliśmy się nimi godzinami. Nie były to jednak takie, wiecie, barowe piłkarzyki, które no pierwsze przychodzą nam chyba na myśl, gdy słyszymy w ogóle to określenie piłkarzyki. Była to znacznie mniejsza wersja, działająca na zupełnie innych zasadach. Składała się z plastikowego boiska, do których wkręcone były na sprężynkach piłkarze. W wersji z mojego dzieciństwa jedna drużyna była czerwona, a druga była żółta. Każdy piłkarz stał na jednej takiej metalowej sprężynie, no i wystarczyło go, wiecie, naciągnąć, żeby oddał strzał, no albo żeby połamał się w pół. No bo wiecie, te figurki były naprawdę tak kruche, że po paru meczach połowa drużyny leżała w zasadzie kontuzjowana w szufladzie. Trzeba było to naprawiać, a jak komuś się głowa urwała, no to trzeba było z tym żyć. Piłka była malutka i co chwilę też gdzieś tam spadała, znikała pod kanapą. Bramkarzami sterowało się na takim suwaku, no a liczniki bramek były z boku planszy. No i podczas tej gry włączała się u nas prawdziwa wojna charakterów. Bo tymi piłkarzykami można było no, <laughs> tak mocno strzelić, że nawet zdarzało się, że walnęliśmy kulką prosto w przeciwnika. No w moim przypadku właśnie w mojego dziadka. Takie uderzenie było dość bolesne, no bo piłka była ciężka i metalowa. Przy samej grze też no, całe boisko się trzęsło i przesuwało, co no, dodatkowo dodawało takiej dynamiki do tej całej gry. Powiem wam, że bardzo dawno w to nie grałem i chętnie poszukam gdzieś takiej gierki, no bo w sumie dobra opcja, żeby z dziećmi obecnie teraz gdzieś w coś takiego pograć. Dajcie znać, czy pamiętacie tę grę ze swojego dzieciństwa.